Solidaryzm społeczny, zamiennie nazywany również po prostu solidaryzmem, wykształcił się w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Jednym z jego czołowych przedstawicieli jest Emil Durkheim, który w swoich badaniach skupiał się między innymi na wpływie tzw. instytucji społecznych, rozumianych przez niego jako praca, religia, edukacja, na wykształcenie się w społeczeństwie solidarystycznych zachowań. Kolejnym ważnym reprezentantem tego nurtu jest Leon Duguit, który uważał, że obowiązuje pewna nadrzędna norma społeczna, którą wszyscy powinni przestrzegać, a która nakazuje zbiorowy solidaryzm. Elementy tego nurtu widoczne są również w katolickiej nauce społecznej i sztandarowym przykładem jest tutaj encyklika Leona trzynastego Rerum Novarum. Jak to jednak bywa zazwyczaj w przypadku różnych myśli prądów, także w solidaryzmie społecznym można wyróżnić kilka jego odmian. Sprowadzając jednak je wszystkie do wspólnego mianownika, daje się wyszczególnić kilka tez, które są charakterystyczne dla solidaryzmu jako takiego. Jest to więc myśl polityczna, która z jednej strony odrzuca socjalizm, z drugiej neguje indywidualizm. Społeczeństwo według tego kierunku nie jest wspólnotą jedności, czyli pewną całością stworzoną przez rzeszę indywiduów, ale zjednoczeniem wielu niezależnych, suwerennych jednostek. Gospodarkę tworzą natomiast autonomiczne podmioty powiązane ze sobą autorytetem większej całości, czyli społeczeństwa, a także celami, jakie owo społeczeństwo powinno osiągnąć. Ustrój gospodarczy to wspólnota wolnych obywateli, których celem jest to, by wszyscy członkowie danej społeczności osiągnęli dobrobyt. Państwo nie jest złem koniecznym, a dobrem koniecznym, ponieważ jego zadaniem jest stymulowanie, kierowanie i ograniczanie, wtedy gdy to konieczne, działalności podmiotów gospodarczych w takim zakresie, w jakim wymaga tego wspólne dobro. Zgodnie z solidaryzmem społecznym jednostka nie jest elementem większej całości, ani środkiem, za pomocą którego osiąga się wyznaczony przez państwo cel, ale jest ona bytem, który jest wspierany wszelakimi działaniami państwa, a także działaniami podejmowanymi przez pozostałych członków społeczności. Solidaryści uznają, że człowiek posiada egoistyczną naturę, niemniej jest on traktowany jako uzasadniony, naturalny instynkt, który należy kontrolować tak, aby założone cele, jakie społeczeństwo ma osiągnąć, mogły zostać zrealizowane. Solidaryzm społeczny akceptuje wolność w sferze gospodarczej, chociaż odrzucając gospodarkę planową, neguje również absolutną wolność gospodarczą. Wiąże się to z obawą, że nieograniczona, nieokiełznana wolność utrudni osiągnięcie społecznego dobrobytu. Owa wolność gospodarcza może być jednak ograniczona wymogami stawianymi przez ideę sprawiedliwości, zaś, zgodnie z solidaryzmem, tylko władza państwowa gwarantuje taki poziom sprawiedliwości, który pozwala kontrolować wolność podmiotów gospodarczych.
Zarówno koncepcja własności prywatnej w wersji indywidualistycznej i absolutnej, jak i jej socjalistyczna odmiana, w której dominuje własność państwowa, są odrzucane. Solidaryzm uznaje własność prywatną, ale ogranicza ją zgodnie z zasadą, że wszelkie ziemskie dobra powinny służyć całej ludzkości. Praktycznymi przejawami solidaryzmu społecznego we współczesnym świecie, z którymi spotykamy się na co dzień, są przykładowo system ubezpieczeń społecznych lub też system powszechnej służby zdrowia. W przypadku systemów emerytalnych wielu różnych państw spotykamy się bowiem z rozwiązaniem, kiedy to składki ubezpieczeniowe młodych ludzi są przeznaczane chociażby na wypłaty emerytur ich rodziców lub dziadków.